Przechodzę do drugiego równanka. To drugie równanie ma już wyznaczoną, wyznaczony wzór funkcji y równa się minus półtora x minus cztery. Minus półtora x minus cztery, nie wiem, czy zauważacie, ale proszę popatrzeć, minus półtora x, a tu mamy i minus cztery, a tu mamy minus trzy drugie x minus cztery. Jeżeli patrzyliśmy na ten układ równań na początku, nic nie widzimy. Natomiast proszę popatrzeć w tej chwili, że to są te dwa identyczne wzory. W takim bądź razie to są te dwie proste pokrywające się. A więc nasz ten układ równań ma nieskończenie wiele punktów wspólnych, jest układem nieoznaczonym. Przygotowałam jeszcze jeden układ równań dla Was ze zbioru, ze zbioru yy, zadań pięć kropka trzydzieści dwa, przykład D. Taki układ równań, który no od razu szybko się nie da narysować. Jego trzeba najpierw przekształcić, doprowadzić do najprostszej postaci, a dopiero później wyznaczyć wzór i rysować wykres funkcji. Czyli rozwiązujemy układ równań metodą graficzną, a więc najpierw doprowadzamy do najprostszej postaci. Mamy tutaj pierwsze równanie w postaci takich ułameczków. Nie lubimy ułamków, nie? Więc pozbywamy się ich. Mnożymy razy sześć. Pamiętacie? Ja tak dopisywałam na tablicy. Razy sześć, razy sześć i razy sześć. Razy sześć pierwszy ułamek, czyli tutaj skracamy, powstaje dwójka. Co to znaczy? Że ja będę miała dwa w nawiasie x plus dwa minus ta dwójeczka uprości mi się z tą szóstką i powstaje trzy w nawiasie y minus jeden. Równa się, szóstki nam się uproszczą, równa się jeden. No i drugie równanie przepisuję. Tworzę klamerkę, czyli układ równań. Pier- wracam, wracam do pierwszego równania, bo zależy mi na tym, żeby jedno i drugie równanie przekształcić w postaci funkcji liniowej, czyli w postaci y równa się. A więc tu pierwsze równanie wymnażam Pierwszy nawias dwa x plus cztery minus trzy y plus jeden równa się jeden. W drugim równaniu doprowadzam do funkcji, czyli minus trzy y zostawiam, równa się dwa x przenoszę na drugą stronę ze znakiem przeciwnym. Znowu mamy klamereczkę. Pierwsze równanie również doprowadzam do postaci minus trzy y równa się i co tu mamy? Mamy minus dwa x. Jedyneczki nam się uproszczą, bo są po dwóch różnych stronach i minus cztery. Obustronnie dzielę przez minus trzy, a więc pierwsze równanie będzie miało postać y równa się dwie trzecie x plus cztery trzecie. Pierwsza funkcja do narysowania. Druga funkcja też dzielę przez minus trzy i druga funkcja do narysowania jest y równa się dwie trzecie x plus dwa. No i rysujemy. Na osi y zaznaczam wyraz wolny cztery trzecie. cztery trzecie, czyli jedna cała jedna trzecia w tym miejscu. I wyznaczam z tej pierwszej funkcji miejsce zerowe, czyli liczę z boku miejsce zerowe funkcji. Funkcję przyrównuję do zera. Przenoszę cztery trzecie na drugą stronę ze znakiem przeciwnym i mnożę przez odwrotność ułamka, czyli trzy drugie. Miejsce zerowe tej funkcji to jest minus, tu nam się uproszczą trójeczki, minus dwa. A więc na osi x'ów zaznaczam minus dwa. Przykładam linijkę i wyznaczam prostą. Ta prosta nasza to jest y równa się dwie trzecie x plus cztery trzecie. To jest pierwsza nasza funkcja, to jest pierwsze narysowane nasze równanie z tej pierwszej, z pierwszego układu. Drugą funkcję rysuję na osi y, wyznaczam wyraz wolny dwa.
Troszeczkę tutaj wyżej. I wyznaczam z tej funkcji miejsce zerowe, czyli dwie trzecie x równa się minus dwa. Ja już to od razu przeniosę na drugą stronę ze znakiem przeciwnym. Mnożę razy trzy drugie, x równa się minus trzy, a więc miejsce zerowe jest minus trzy. Przyłożę, proszę popatrzeć, że te dwie proste są do siebie równoległe. Nie mają żadnego punktu wspólnego i mówimy wtedy, że układ jest sprzeczny. Wrócę jeszcze raz do pierwszej mojej strony. Podsumowując, układ może mieć jedno rozwiązanie, czyli dwie proste przecinają się w jednym punkcie i wtedy mówimy, że ma jedno rozwiązanie, x i y. U mnie na kartce wyszło, że x równa się trzy, y równa się dwa. Może się zdarzyć, że dwie proste się pokrywają i układ ma wtedy nieskończenie wiele rozwiązań, lub może być przypadek, że układ ma, jest sprzeczny, czyli nie ma rozwiązania, to są dwie proste, które po prostu obok siebie, yy, obok siebie yy, leżą, są do siebie równoległe. Yy, skończyłam tłumaczenie układu równań metodą graficzną, dlatego chciałabym, abyście z podręcznika ze strony dwieście szesnaście zrobili zadanie czwarte. Tam jest sześć przykładów, proszę zrobić wszystkie. Dziękuję.